Na świecie od tysięcy lat mamy do czynienia jedynie z wojną i z walką. Ludzie tak zaciekle walczą o przetrwanie, że wydaje się, że nie ma innej opcji dla tego świata. Dziwne jest jednak to, że są rodzaje wojen, które tolerujemy. Biernie się im przyglądamy, nie uważając, że są szkodliwe. I są też takie wojny, jak ta, która toczy się obecnie, jawna wojna, którą potępiamy. Nie zwracamy uwagi na to, że ciągle znajdujemy się jedynie w pułapce, w potrzasku, który sami sobie zafundowaliśmy. CIA to nic innego jak dobrze skonstruowana inżynieria do inwigilacji świata. Jesteśmy podsłuchiwani, kontrolowani, okradani z godności i informacji, które mogą być użyte przeciwko nam i zapewne, jeśli zajdzie taka potrzeba, użyte będą. Jesteśmy dlatego manipulowani przez system, który nie wykorzystując już siły, podporządkował sobie nas, uchodząc przy tym za praworządny i poprawny, demokratyczny. CIA to nowe wcielenie KGB i Stasi, ale nikt przecież nie patrzy w ten sposób. Ciekawe dlaczego. Demokracja to pułapka. Mocarstwa o tym wiedzą, dlatego tak dążą do zaszczepienia jej na świecie. Rząd USA robi to nawet z użyciem siły, w niektórych przypadkach pod przykrywką praworządności. Zanim jeszcze powiem o zagrożeniach wynikających z demokracji, zwróćmy uwagę na swego rodzaju kłamstwo, którego dopuszcza się administracja USA. Wybrałem przykład, który uważam, że dobrze odda atmosferę tego obłędu. W latach 50., tam między 51 a 53 roku, premierem Iranu był Mohammad Mossadegh, który ogłosił pakiet reform gospodarczych, w tym między innymi nacjonalizację przemysłu naftowego. To był poważny cios dla firm zarówno brytyjskich, jak i interesów Stanów Zjednoczonych. 2 lata później Amerykanie przeprowadzili zamach stanu i oddali pełnię władzy szachowi. To był kluczowy moment, w którym Stany Zjednoczone zademonstrowały ludności Iranu i całego regionu, że nie są partnerem szanującym demokrację, ale raczej krajem potencjalnie niebezpiecznym, używającym haseł demokracji do realizacji celów z nią sprzecznych, jeśli są one zgodne z kierunkami polityki amerykańskiej.
Amerykanie obalili zatem demokratycznie wybrany rząd po to, by chronić interesy swoje, interesy swoich firm i korporacji. Takich przypadków można mnożyć w nieskończoność. W zasadzie mają miejsce do dnia dzisiejszego. Nie wierzymy w nie, choć jest to wyraźny sygnał, że ewentualne dążenia do tworzenia na Bliskim Wschodzie ustroju, przynajmniej jedynie w założeniu egalitarnego, demokratycznego, w którym państwo dba o dobro obywateli, chce im zapewnić dostęp do zasobów, edukacji, ochrony zdrowia, nie jest możliwe w pełni, bo wciąż funkcjonują pozostałości systemu kolonialnego, a budowanie systemu bardziej sprawiedliwego prowadzi do zewnętrznej interwencji. Jest to ważny dowód na to, że USA prowadzą swoją politykę, chroniącą wyłącznie swoje interesy. I nie można na Stany Zjednoczone liczyć, jeśli chodzi o budowę sprawiedliwości społecznej. Tak wygląda w skrócie błazenada związana z wprowadzaniem demokracji na Bliskim Wschodzie. W naszym świecie, gdzie obcujemy z demokracją już długi czas, wygląda to troszkę inaczej. Demokracją można bowiem manipulować i każdy powinien sobie z tego zdać sprawę. Demokracja to głos ludu, który tłoczy się w grupę w lęku przed prawdą i wolnością. Skupiając przy tym wokół jakiejkolwiek idei uzależnionej od nastrojów społecznych, gwarantujących ludziom powodzenie i satysfakcję. Iluzję wolności, jak dziś, gdy ludziom się mówi, że mogą robić co chcą. Tym samym nie domaga się od nich postępu kulturowego i wolności, ale przeciwnie, osłabia się ich ducha, by ulegali pokusom, by następnie poprzez spotęgowanie ich lęku trzymać ich w garści, zniewolić ich w białych rękawiczkach, trzymać za pysk, ale tak, żeby o tym nie wiedzieli. Nawet jeśli nastroje społeczne się zmienią, co jest niemożliwe w tym układzie sił, rząd i tak wykorzysta sytuację, by utrzymać władzę nad elektoratem. A mając dostęp do informacji poprzez inwigilację, zrobi jednak wszystko, by władzy sobie nie pozwolić odebrać, bo zawsze chodzi o utrzymanie władzy i podbój, o neokolonializm. Tak też nieszczęsny Snowden uciekł do Putina.
Ciekawe, co teraz robi. Przecież afera Snowdena miała miejsce za czasów prezydenta Obamy, który miał być gwarancją spokoju, uczciwości i systemu egalitarnego. Demokracja skazała przecież Sokratesa na śmierć. Ta sama demokracja wybrała Hitlera na kanclerza Niemiec. A teraz ściera się sama w proch, bo demokracja może istnieć jedynie pod jednym warunkiem. Demokracja to nie jest system ludzi skupionych w lęku przed prawdą i wolnością. System ludzi walczących o przetrwanie, o poczucie bezpieczeństwa i pragnienia osiągania stanów wyświechtanej przyjemności. Taki system zawsze pozwoli sobą manipulować i władza natychmiastowo to wykorzysta. Robi to skutecznie do dnia dzisiejszego. Demokracja, poprawnie działająca demokracja to system ludzi, który będzie gwarancją, że nie zostanie wykorzystany przez jakąkolwiek władzę, bo natychmiastowo rozpozna cwaniaka i manipulanta. Demokracja to system ludzi domagających się udziału w kulturowym postępie. Do kulturowego postępu potrzebne jest użycie zła moralnego, albowiem temu postępowi towarzyszy otwarcie na zapłodnienie intelektualne i moralne, ażeby odzierać nasze życie ze złudzeń i iluzji na najwyższym stopniu ewolucji. Jeśli nie otwieramy się wzajemnie na zapłodnienie intelektualne i moralne, jeśli nieustannie walczymy tylko o spokój, bezpieczeństwo i harmonię, tym samym zło destruktywne, które ma służyć temu postępowi z wykorzystaniem twórczego niepokoju, wraca, upomina nas, wywołując tragedie, konflikty i zbrodnie. Tak mogłaby wyglądać poprawnie funkcjonująca demokracja, będąca gwarancją powodzenia i nie pozwalająca nikomu na manipulację. Wówczas dobro wspólnoty jest przedmiotem naszej prywatnej troski. My jeszcze zbyt dużo o dobru nie wiemy. Jeśli nazywamy, że coś jest dobre, a tym samym wywołujemy szereg tragicznych wydarzeń, zła, które dzieją się na kartach naszej historii, to znaczy się, że ta konstytucja sensu dobra została niewłaściwie przez nas przyjęta.
Taka forma demokracji gwarantuje wolność i równość, sprawiedliwość i prawdę, gdzie każdy dostaje możliwość demaskowania iluzji, manipulacji, kłamstwa, a tym samym każdy rezygnuje z władzy w obliczu ujawnienia jego zaciemnienia. Dlatego wszystko, co przychodzi pod sztandarem demokracji amerykańskiej w tej obecnej formie, jest fałszywe. Całkiem niedawno prezydent Chin właśnie to powiedział, że systemy demokratyczne stworzone obecnie w Europie, na Zachodzie, nie są gwarancją powodzenia w tych sprawach. Łatwo nazwać Putina zbrodniarzem wojennym, to jest zrozumiałe, to jest oczywiste. Nie neguję tego, ale nikt nie nazywa na przykład historii Anglii zbrodniczą. A przecież ona od tysięcy lat grabiła świat, gwałciła go, podbijała go, co powiedział także Hitler podczas II wojny światowej do premiera Wielkiej Brytanii Chamberlaina. Nie, my ochoczo jednak wbiegamy w tę kulturę anglosaską, nie krytykujemy jej. Czy ktoś uznał na przykład, że USA napadając na Wietnam, czy Stany Zjednoczone dopuściły się zbrodni wojennych? Przecież spuszczanie napalmu na teren Wietnamu doprowadzało do unicestwienia ludności cywilnej, a także do nieodwracalnych zmian w ekosystemie. Wietnam to była oczywiście durna wojna o nic, ale z komunizmem. A dziś mamy neomarksizm, nowy rodzaj indoktrynacji. Terror jest całkowicie zbędny. Stosunki własnościowe uregulują się same. W sposób naturalny pozwoliliśmy się skrępować. System domaga się od nas tolerancji dla każdego przejawu ludzkiej wolności, ażeby go ogłupić, ażeby można było nim lepiej manipulować. Wtedy postęp kulturowy jest zatrzymany. I można to zrobić w białych rękawiczkach, w ten sposób podporządkować sobie świat. Tworzyć świat ukrytej wojny i ukrytej walki. I z tego względu Putin używa sformułowania zachodnie kłamstwa. W naszym świecie nie zmienia się nic. Wszystko za niedługo szczeźnie i upadnie, bo boimy się wolności. Sami wieszamy sobie sznur na szyi. Bo wolność przygniotłaby nas zapewne poczuciem obowiązku i potrzebą rezygnacji z walki o władzę, o wpływy i tak dalej.
Wolność pozwoliłaby nam jednak wpływać na postęp kulturowy i nie pozwolić się prowadzić na smyczy utajnionym oprawcom i rządom obłudy, które wprowadzają w nasze życie mrok i chaos, dając nam gwarancję pozornego spokoju. A my myślimy, że jesteśmy na swobodzie. To wielki błąd. Jeśli masz zamiar rzeczywiście protestować, zobacz ten film, który pojawił się na karcie u góry ekranu. Jest także podlinkowany w opisie. To nowa idea dla zrujnowanego wojną świata. Jeśli nie, wiedz, że żyjemy w nowym obozie zagłady, w którym nie ma nawet wolności słowa. Trzeba mówić to, czego system się domaga, bo jest to poprawność polityczna i jest to także iluzja. Ten obóz nie jest otoczony drutem kolczastym, bo nie ma takiej potrzeby. Ludność pozwoliła się naturalnie skrępować, myśląc naiwnie, że żyje w świecie spokoju i harmonii, wyjałowionego dobra. Ale harmonii może poszukiwać jedynie władza, pragnąca dominacji. Hitler także jej przecież szukał, próbując Europę zjednoczyć militarnie. A wolność jedynie szuka twórczego niepokoju, otwarcia siebie na zapłodnienie intelektualne i moralne, z użyciem zła moralnego, bo w przeciwnym razie wróci zło destruktywne, bo zawsze wraca i upomina nas. Więcej dowiesz się także z podlinkowanego materiału wideo, a także z moich książek opublikowanych po polsku i po angielsku. Unde malum, skąd zło. Dziękuję serdecznie za uwagę.
Wierzyłem w to.